Do najcenniejszych zabytków Oleśnicy należy niewątpliwie gotycki budynek dawnej synagogi, jeden z najstarszych na ziemiach polskich, który pełnił funkcję żydowskiej bożnicy. Został on wzniesiony przy północno-zachodnim odcinku murów miejskich, najprawdopodobniej w ostatniej ćwierci czternastego wieku. Dokument z tysiąc trzysta dwudziestego dziewiątego roku potwierdza obecność Żydów w mieście. Przyjmuje się, iż na terytorium księstwa oleśnickiego społeczność żydowską sprowadził książę piastowski Konrad pierwszy. Synagogę wzniesiono z cegły na rzucie prostokąta. Budowla ma dwunawowe wnętrze, niegdyś nakryte sklepieniem krzyżowo-żebrowym. Dwudzielny podział można dostrzec z zewnątrz za sprawą przypory rozdzielającej symetrycznie elewację wschodnią. Z relacji żyjącego na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku śląskiego historyka Jana Sinapiusa wiemy, że pierwotne sklepienie świątyni opierało się na jednym słupie. Z zewnątrz gotycką bryłę wyróżniają zachowane przypory. Najpóźniej na początku szesnastego stulecia do synagogi dobudowano od południa wieżę na planie kwadratu. Dzięki grafice Mateusza Meriana z połowy siedemnastego wieku mamy pewność, że wieża posiadała pierwotnie stożkowy hełm. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym piątym roku prawo do pobytu Żydów w Oleśnicy potwierdził książę Henryk pierwszy Podiebrat. Jednakże tolerancja mniejszości wyznaniowej nie trwała długo. W roku tysiąc pięćset trzydziestym piątym w dobie prześladowań religijnych społeczność żydowską wypędzono z miasta. Pretekstem stała się wielka burza, o którą mieszkańcy mieli obwiniać Żydów. Wtedy odebrana im bożnica zmieniła swoją funkcję, stając się miejskim arsenałem. Staraniem pastora Beniamina Textera w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym po gruntownym remoncie budowla przeszła w ręce ewangelików i jako zbór otrzymała wezwanie Zbawiciela. W tysiąc siedemset trzydziestym roku podczas wielkiego pożaru miasta kościół strawił ogień. Odbudowę ze zniszczeń sfinansowała w latach tysiąc siedemset trzydziestym trzecim do trzydziestego czwartego księżna Juliana Sybilla Charlotta, żona księcia oleśnickiego Karola Fryderyka Wirtemberskiego. Dla uczczenia fundatorki na parapecie loży książęcej znajduje się zdobny kartusz z monogramem wirtemberskiej rodziny książęcej. Odbudowany kościół zyskał wiele cech barokowych, a wieżę nakryto hełmem z mansardowym dachem przypominającym buddyjską pagodę. Jej szczyt wieńczy chorągiewka z datą tysiąc siedemset trzydziesty trzeci. W tym samym czasie świątynię udekorowano portalami i nowym wyposażeniem, między innymi ołtarzem, lożą książęcą i chórem muzycznym.
Wnętrze po odnowieniu nakryto barokowym sklepieniem zwierciadlanym z lunetami. Pod oknami pojawiły się wolutowe kartusze, czyli w formie zwoju lub spirali, a między oknami umieszczono tak zwane kampanule, motyw zwisających kwiatów w kształcie dzwonka. Zdobienia w stiuku wykonano w stylu regencji, nieco lżejsze w swym charakterze niż barokowe. Wzdłuż ścian na kolumienkach wsparte są drewniane empory. Lożę książęcą dekoruje baldachim, a jego słupy zdobią girlandy. Ponad lożą widoczny jest piękny kartusz z motywem gorejącego serca. Uwagę przykuwa również późnobarokowy ołtarz główny, wykonany z niemalowanego drewna. W jego zwieńczeniu widzimy figurę Zbawiciela. Nad ołtarzem znajduje się kartusz z okiem opatrzności. Od zachodu do kościoła przylega okazała przybudówka z dachem mansardowym. Druga wojna światowa obeszła się z budowlą względnie łagodnie, nie naruszając wyposażenia. Kościół wyremontowano w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, a obecnie świątynia pod wezwaniem Zbawiciela jest użytkowana przez dwie wspólnoty: wrocławską parafię ewangelicko-augsburską oraz zbór Kościoła Zielonoświątkowego.